Witajcie kochani serdecznie, wybaczcie moje zmęczenie, mamy takie upały, że myśleć już <laughs> się nie chce. Mamy do laboratorium trzy osoby. Pierwszą bierzemy, to jest nagły przypadek, mogę to powiedzieć, właśnie kobieta jest na podtrzymaniu, jest no, niedobra sytuacja, ale czy możemy w laboratorium, to Rafael rozstrzygnie, bo to są dwie dusze. Jest dodatkowo dusza w jej ciele. Czy to będzie możliwe? Nie wiem. Okaże, dlatego zapraszamy jako pierwszą. I to jest Zuzanna Katarzyna i Simone przekazuje wizerunek. Simone, było.
Okay, es sind 17 Zivilisationen da.
17 cywilizacji przygląda się. I zaczynamy z pierwszą, Zuzanna. Z U Z
Z, U, Z, A, N, N, A.
A N N A. Zweite K A T A R Z Y N A.
K, A, T, A, R, Z, Y, N, A.
I hasło jest Janusz.
Okay, sie ist auf dem Marmortisch.
Ukazała się na stole marmurowym w laboratorium.
Achso, was noch Raphael gerade gesagt hat, also
Rafael teraz przekazuje informację co do tej osoby.
direkt ans Baby rangehen sie nicht, aber halt an die,
Zakładają specjalną ochronę na baby w brzuchu, żeby nie była dotknięta tą technologią.
ja, sondern halt an die Fruchtblase.
Das geht ob das Baby wird ja.
Ja, direkt ans Baby gehen sie nicht.
Na baby, na ciałko nie wchodzą, tylko na macicę i wody płodowe tak. Na plancetę, jak to planceta się nazywa po polsku? No. Łożysko, o.
Okay, gut. Also jetzt sieht man halt den Knochenbau gerade.
Ukazał się cały, już skan zjechał, wziął namiary, ukazał się cały szkielet.
Jetzt sind's 5 Wirbel von der Wirbelsäule, wo auch vorhanden sind.
5 rozbłysków na kręgosłupie, te kręgi zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist die Hüfte selber, wo aufgebaut wird.
Biodra zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, das war's. Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura się ukazała.
Jetzt ist die komplette Rückenmuskulatur, wo aufgebaut wird.
Muskuły na plecach rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Die komplette Bauchmuskulatur.
Muskulatura brzuszna w całości zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Die Oberschenkel und Waden werden noch.
Uda i łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sehnen und Bänder sieht man jetzt, da ist alles okay.
Teraz ścięgna się ukazały.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I tam nie było nic na ścięgnach, teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind 6 Teile vom Gehirn, wo aufgeklingen sind.
6 rozbłysków na mózgu i te części mózgu zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Okay, <clears throat> es sind 2 Lymphknoten.
Na układzie limfycznym dwa rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, gut, das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man den kompletten Herzkreislauf.
Ukazały się z powrotem. Teraz układ krwionośny.
Das sind 2 Teile.
Dwa rozbłyski na żyłach, te miejsca zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut. Die Lunge ist okay, die Leber, der Magen ist okay.
Na płucach nie ma nic, na wątrobie nie ma nic, na żołądku nie ma.
Gut. Niere sind auch okay.
Nerki są dobre.
Jetzt sieht man halt die komplette Gebärmutter.
I teraz w całości ukazała się macica z łożyskiem i wody płodowej.
Es wird praktisch, die Gebärmutterwände werden aufgebaut.
I teraz energia odbudowuje ściany macicy od wewnątrz.
Okay, und jetzt kommt eine extra eine Energie um praktisch, ja, um die Plazenta rum, wo
I energia owija całe łożysko.
dass die jetzt nicht noch mehr, also ja, diese, ja, genau, dass nicht noch weniger wird.
Wzmacnia.
Das wird grad,
Dlatego mówię właśnie, żeby nie było mniej wód płodowych, żeby wody płodowe przybyły.
okay, gut, <clears throat> das hat sich auch drum gelegt. Gut, jetzt kriegt die komplette Gebärmutter noch einen Schutz.
I teraz specjalna ochrona jest nakładana na całą macicę.
Also,
Tak jak powiedziałam, dzieciątko jest w specjalnej ochronie, jest niedotykane żadną technologią, żadną energią.
Jetzt spannen sie praktisch um die komplette Gebärmutter, dass diese Energie dort bleibt an der Gebärmutter noch so ein Netz.
No i teraz jest taki zakładana siatka energetyczna dookoła macicy. Ona, ta siatka zostanie tak długo, aż ta energia będzie wykorzystana.
Gut, jetzt sieht man halt das komplette Nervensystem.
Teraz cały układ nerwowy się ukazał.
Und da wird jetzt wirklich auch für das komplette Nervensystem aufgeblasen gerade.
W całości regeneracja, Rafael mówił, układu nerwowego.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man halt das Gewebe.
I cała skóra się ukazała ze wszystkim, co pod skórą.
Ist halt wirklich vom Hals bis zu der Oberschenkel, das Gewebe wird aufgebaut.
Od szyi, właściwie od szczęki do końca bioder tułów zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt fährt der Scan weg.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da.
Siedzi na stole.
Jetzt erscheint gerade noch die Gottesquelle und sie bekommt noch eine extra Energie um den kompletten Körper.
I otworzyło się źródło boskie i energia spływa, owija tą całą istotę.
Die ist also gelb und rot.
Żółto-czerwona energia zabezpiecza tą istotę. No i to dzieciątko pewnie co tam jest. Chodzi o całość.
Okay. Jetzt hat dieser Strahl von der Gottesquelle hat sich jetzt getrennt.
I już ten promień cofnął się z powrotem do boskiego źródła, portal się zamknął.
Die Gottesquelle ist verschwunden. Ja, jetzt bedankt sie sich gerade bei allen.
Składa podziękowania, jest bardzo wzruszona.
Freut sich.
Cieszy się też.
Ja, und Raphael sagt noch zuerst, sie soll sich halt positive Gedanken machen jetzt.
I Rafael daje informację, przekazuje tej istocie, że ma cały czas pozytywne energie tworzyć myślami w kierunku dzieciątka.
Jetzt bedankt sie sich gerade nochmal bei allen.
I jeszcze raz składa podziękowania u wszystkich, żegna się i znika w portalu.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal. Und jetzt ist sie
Także z pełną nadzieją, że będzie wszystko w porządku. Cieszymy się. Zapraszamy następną istotę. Simone przekazuje wizerunek. To jest tak. Mariusz, hasło wolność. I potem przychodzi Marek Jan, hasło Atma, czy Alma? Atma. Dobrze. Zapraszamy pierwszego Mariusz, M-A-R-I,
MARI U S Z.
U-S-C.
Okay. Er liegt auf dem Marmortisch.
Ukazał się na stole marmurowym
Das Scan ist über den kompletten Körper.
i skan zjechał, wziął namiary.
Man sieht den Knochenbau.
Układ kostny się ukazał.
Sind gerade die Kniegelenke aufgeklinkt.
I kolana rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Teile von der Wirbelsäule.
4 rozbłyski na kręgosłupie, te kręgi zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Schultergelenke, wo aufgeblinkt sind.
Stawy ramienne zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die komplette Muskulatur.
I muskulatura całego ciała teraz.
Die Oberarmmuskulatur ist aufgeblinkt.
Bicepsy rozbłysnęły i zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die komplette Nackenmuskulatur aufgeblinkt.
Na karku muskuły zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Rückenmuskeln.
4 muskuły na plecach zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Gut, das sieht man die Sehnen und Bänder.
Ścięgna całego ciała teraz.
Die in den Füßen sind aufgeblinkt.
W nogach rozbłysnęły i zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Das sind 3 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
3 rozbłyski na mózgu zniknęły te miejsca.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Okay, jetzt sind es 2 Lymphknoten.
Na układzie limfycznym 2 rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Układ krwionośny teraz.
Das sind 3 Teile.
3 rozbłyski na żyłach, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Es sind 2 Teile von der Lunge.
Dwie części płuc zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das sind die Magenschleimhäute.
Żołądek od wewnątrz rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das ist ein Teil von der Blase.
Część pęcherza rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
Układ nerwowy teraz.
Das sind 4 Teile.
4 rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind 2 Teile.
2 rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weg.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt da, man merkt die Freude.
Siedzi na stole. Cieszy się.
Er bedankt sich gerade bei allen.
Składa podziękowania u wszystkich.
Ja, jetzt verabschiedet er sich und er geht wieder.
Szedł ze stołu, żegna się i zniknął w portalu. Ja do kamery. Zapraszamy następną osobę.
Tak. A nie, no chodź. Ok, zapraszamy teraz Marek Jan. Simone przekazuje wizerunek. M A R E K Zweite Jan.
M A R E K J A N, ja. Gut, er liegt auf dem Marmortisch.
Ukazał się na stole marmurowym.
Das Scan ist vom kompletten Körper. Man sieht Knochenbau.
I skan wziął namiary na całe ciało. Ukazał się układ kostny.
Gut. Jetzt ist die komplette Wirbelsäule, wo aufgeblinkt ist.
W całości cały kręgosłup zniknął.
Jetzt fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist Hüftgelenk und Fußgelenke.
I stawy biodrowe i stawy skokowe zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
I muskulatura całego ciała się ukazała.
Die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na karku i na plecach muskuły zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkel und Waden, wo aufgeblinkt sind.
Uda i łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch zwei Bauchmuskeln.
Dwa muskuły brzuszne zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Ścięgna teraz się ukazały.
Die Sehnen und Bänder in Händen und Füßen sind aufgeblinkt.
W rękach i nogach ścięgna zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Es sind 6 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
6 rozbłysków na mózgu. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt jeweils ein Teil vom rechten und linken Auge.
Obydwie gałki oczne zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Lymphknoten.
Na układzie limfycznym jedno miejsce zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Sieht man so komplette Herzkreislauf.
Cały układ krwionośny teraz.
Das sind 6 Teile.
6 rozbłysków na żyłach. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Herzen selber noch, wo aufgeblinkt ist.
I część serca, mięśnia serca zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Teile von der Leber.
Dwie części wątroby zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen raufgepinkelt.
I cały żołądek zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Teile vom Darm.
3 rozbłyski na jelitach, te części zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Prostata.
Część prostaty zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
Cały układ nerwowy teraz.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gott. Jetzt das Nervensystem sieht man.
Układ teraz nerwowy.
Das sind 6 Teile.
6 rozbłysków, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind 5 Teile.
5 rozbłysków. Te miejsca zniknęły. Części skóry.
Okay, gut. Fügt sich auch wieder ein. Der Scan ist weggefahren.
Ukazały się z powrotem. Skan podjechał do góry.
Er sitzt da, hat Tränen in den Augen.
Siedzi na stole. No ma łzy w oczach, jest bardzo wzruszony.
Er ist aufgewühlt, Wisses beruhigt ihn gerade ein bisschen.
Wezus rozmawia, uspokaja, tłumaczy.
Jetzt ist er ruhig, man merkt einfach die positive Energie.
Taka pozytywna energia wypływa z tej istoty, jest spokojny.
Ja, er bedankt sich bei allen.
Składa podziękowania u wszystkich.
Jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Zszedł ze stołu, żegna się i zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy. Następne istoty otrzymały pomoc. Zostańcie, kochani, zdrowi. Dbajcie o siebie. Namaste.